Koszęcinie. Serdecznie witam wszystkich radnych, witam pana wójta, witam sekretarz, panią skarbnik, panią dyrektor biura rady, witam redaktora Tomka, panią Karolinę, witam byłego sołtysa Duśka. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że sesja jest prawomocna. Obecnych jest piętnastu radnych, a więc wszyscy jesteśmy obecni. Na sekretarzy dzisiejszych obrad proponuję radnego Jana Macioszka. Kto jest za tym, aby radny Jan Macioszek został sekretarzem dzisiejszych obrad?
To nie jest, ale...
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. A więc sekretarzem dzisiejszych obrad został wybrany radny Jan Macioszek. Przeczytam może porządek dzisiejszych obrad. W punkcie drugim przyjęcie protokołu z poprzedniego, poprzedniej sesji. W punkcie trzecim sprawozdanie wójta z wykonania uchwał Rady z działalności w okresie międzysesyjnym oraz innych istotnych dla gminy spraw. W punkcie czwartym informacja przewodniczącego Rady i przewodniczących komisji o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami. W punkcie piątym podjęcie uchwał w sprawie zmian w budżecie gminy na dwa tysiące piętnasty rok. Trzy projekty uchwał. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące osiemnastego. Uchwała sto siedem. Wyboru ławników do Sądu Rejonowego w Lublińcu. sto osiem. Wyboru ławników do Sądu Okręgowego w Częstochowie. sto dziewięć. Wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę nieruchomości gruntowych położonych w miejscowości Koszęcin, stanowiących własność gminy Koszęcin. sto dziesięć. Wyrażenia zgody na ustanowienie ograniczenia prawa rzeczowego, służebności przejazdu i przewodu na nieruchomości stanowiących własność gminy Koszęcin. sto jedenaście. Zaliczenia ulicy Kolejowej w Koszęcinie. sto dwanaście. Zaliczenia ulicy Dworcowej w Strzebieniu do kategorii dróg gminnych. sto trzynaście. Zaliczenia ulicy Polnej w Rusinowicach do kategorii dróg gminnych. W punkcie szóstym interpelacje złożone, informacja o złożonych interpelacjach. W punkcie siódmym zapytania, wnioski i oświadczenia radnych. Czy radni proponują zmiany w rządzie porządek obrad? Proszę.
To zasadniczo nie, nie chcę mówić o zmianach, panie przewodniczący, tylko proszę mi wyjaśnić, bo wiemy w punkcie tutaj przedostatnie dwie pozycje to wiemy, dokąd je zaliczyć, czyli do kategorii gminnych, a ulicę Kolejową widocznie do jakiej kategorii zaliczyć?
Też, też tak, to trzeba dopisać.
Też do gminy.
No więc właśnie, więc proszę sobie dopisać.
Do gminy.
Do, do kategorii dróg gminnych, tak.
Bo pan przewodniczący nie, nie, nie doczytał tego. Dziękuję.
Myślę, że już uchwała jest prawidłowa, ale też sprawdzimy. Tam nie musi, tam nie musi być uchwała.
Tak, jest prawidłowa, tylko tu jest...
Tak, to poprawiamy. W takim razie mam propozycję wprowadzenia do porządku obrad następujących uchwał. sto czternaście w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę nieruchomości gruntowej położonej w miejscowości Szczeblin stanowiącej własność gminy Koszęcin. Żeśmy wczoraj na Komisji Budżetu o tym mówili, bo pan Sowa, radny Sowa pytał o to. Yy, uchwała numer sto piętnaście w sprawie przyznania dotacji do parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa w Koszęcinie na dofinansowanie prac konserwatorskich, wykonanie projektu budowlano-architektonicznego przy zabudowie kościoła przy ulicy Powstańców Śląskich w Koszęcinie.
Uchwała numer sto szesnaście w sprawie przyznania dotacji dla parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem Matki Boskiej Fatimskiej z siedzibą w Kalekach w Zutarni na dofinansowanie prac konserwatorskich przy zabytkowym kościele w Luśni. Też tej uchwały był omawiany między innymi na Komisji Budżetowej. Uchwała sto siedemnaście w sprawie uchwalania, uchwalenia dotacji przedmiotowej na dwa tysiące szesnasty rok. Ta uchwała nie była omawiana, ale u nas termin goni i musimy tą uchwałę podjąć, aby się zmieścić właśnie w terminach. Chodzi tutaj o dotację celową dla Gminnego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Tak, co roku tam ustalamy stawkę na mieszkańca i tą stawkę przyjmujemy. Wiadomo, że to jest podstawa, aby, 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 abyśmy mogli później ustalić budżet dla Gminnego Ośrodka, e, przepraszam, Sportu i Rekreacji w Koszęcinie. Więc kto jest za wprowadzeniem tych uchwał do obrad dzisiejszej sesji i oraz za przyjęciem całego porządku?
Panie Przewodniczący?
Tak, proszę.
Ja się odnoszę do Pana propozycji wprowadzenia dodatkowych uchwał. Tak. Mam wątpliwości co do uchwał piętnaście i sto szesnaście. Prosiłbym, znaczy taki formalny wniosek składam, że uchwały te są wprowadzone niezgodnie z uchwałą numer osiemdziesiąt osiem. Nie zachowano tutaj procedur terminowych, czyli formalno-prawnych. A dotyczy to przede wszystkim złożone zostały po terminie, czyli po ustawowym terminie wynikającym z paragrafu szóstego, to jest raz, oraz nie było procedury legislacyjnej tych uchwał, czyli nie skierowano ich do żadnej z komisji właściwych do spraw zajmujących się tą tematyką.
Tematycznie.
Ja tutaj odpowiem, że wczoraj, tak powiedziałem, że wczoraj Komisja Budżetu omawiała ten temat, a w Komisji Budżetu jest to, co ja wiem, biuro radnych.
Nie omawialiśmy jej, tylko zostały nam przedstawione.
Zostało to przedstawione, tak? Jak jest przedstawione, to ja myślę, uchwały można omówić także i na sesji.
Tylko. Ale przedstawione były już gotowe uchwały, a nie,
Także
a nie, nie ten. Dlatego wniosek, wnoszę formalny wniosek o niegłosowanie i niewprowadzenie do programu, do, tych
oczywiście
Do porządku obrad dzisiejszych.
do porządku obrad tych dwóch uchwał.
tak, ja, ja, tylko, ja tylko uzupełnię, jeżeli Rada przegłosuje, że to wnosimy do porządku obrad, także tutaj te, te, te punkty, które mówią o, o tej właśnie legislacji, także nie mają wtedy prawa bytu, to Rada decyduje, co na daną sesję wnosimy, wnosimy jakie poprawki.
Oczywiście, że tak. Nie, nie, ja wnios, wnioskuję o niewprowadzenie do porządku obrad tych dwóch uchwał.
Tak, dobrze, to przegłosujemy. Więc jest, jest propozycja radnego.
Tak jest. O właśnie. Z przyczyn procedura, formalno-proceduralnych.
No ja właśnie w kwestii formalnej.
Tak.
Panie Przewodniczący, no bo powinien Pan doktor zacząć od słów, że zgłasza wniosek formalny, a formalny zawsze głosujemy zgodnie z naszym statutem. Obojętnie czy...
Tak, zgłaszam wniosek formalny.
O, i teraz to jest możliwe, żeby Pan Przewodniczący poddał pod głosowanie te dwie wersje.
Dobrze, a więc kto jest za, to wtedy pan Radny Zbigniew, przepraszam. Krystian Suder zgłasza wniosek formalny, aby uchwał sto piętnaście, sto szesnaście ze względów formalnych nie wprowadzać w porządek obrad procedowania.
Tak, procedowanie.
Kto jest za wnioskiem pana radnego, aby nie wprowadzać? Kto jest za wnioskiem radnego Sudera? Trzy osoby. Kto jest przeciwny? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
Siedem, osiem,
osiem. Kto się wstrzymał? Cztery. A więc wniosek nie został przyjęty. A więc kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad punktów dodatkowych, które przedstawiłem? Proszę o podniesienie
Nie, panie przewodniczący, cały
na całości. Tak, tak, wraz z całym porządkiem obrad proszę o podniesienie ręki.
No.
Całością programu.
Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę, kto się wstrzymał. Nie wstrzymują się. Przyjęliśmy porządek obrad na dzisiejszą sesję. Więc przechodzimy do punktu drugiego, przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Protokół, tak jak u nas zwyczajowo bywa, był do wglądu na B I P-ie Urzędu Gminy, jak również w biurze Rady. Czy są pytania dotyczące, dotyczące protokołu poprzedniej sesji?
Dzień wytyczony.
Nie widzę. Kto jest za przyjęciem protokołu z poprzedniej sesji? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Więc przyjęliśmy protokół z poprzedniej sesji. Przechodzimy do punktu trzeciego. Sprawozdanie wójta z wykonania uchwał Rady z działalności w okresie międzysesyjnym oraz istotnych dla gminy spraw. Proszę pana wójta o przedstawienie.
Tak, jeszcze raz serdecznie dzień dobry, witam wszystkich radnych, wszystkich gości i przechodząc do sprawozdania wójta z działalności międzysesyjnej, to jest za okres od dwudziestego drugiego września do dwudziestego ósmego października dwa tysiące piętnastego roku. I tak, trzydziestego września brałem udział w takiej konferencji zorganizowanej w siedzibie Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk pod tytułem Podejście Lider dwa tysiące czternaście dwa tysiące dwadzieścia Nowa perspektywa, nowe perspektywy, nowe wyzwania. Tą konferencję zorganizował Śląski Związek Gmin i Powiatów. Była ona adresowana przede wszystkim do lokalnych grup działania, do, do tych grup, które działają w, w programie LIDER, ale także do samorządów i można powiedzieć osób zainteresowanych. Spotkanie odbyło się w sali tej marmurowej w zespole Pieśni i Tańca. siódmego października brałem udział w inauguracji roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Domu Kultury w Koszęcinie. ósmego października brałem udział w Dniu Seniora które to Dzień Seniora zorganizowało Koło Emerytów i Rencistów z Koszęcina. dziewiątego października brałem udział w posiedzeniu Rady Programowej Zespołu Pieśni i Tańca Śląsk w Koszęcinie. dwunastego października odbyłem szkolenie organizowane przez prezesa Regionalnej Izby Obrachunkowej w Katowicach. Szkolenie odbyło się w Szczyrku i było poświęcone generalnie rzecz biorąc nowym ustawom, ustawie reklamowej, ustawie krajobrazowej, niektórym aspektom podatków i konstrukcji budżetu na rok dwa tysiące szesnasty. Spotkanie odbyło się w Szczyrku. piętnastego października brałem udział w trzecim Międzynarodowym Forum Inicjatyw Międzynarodowych. To spotkanie odbyło się w Katowicach na ulicy Sokolskiej. dwudziestego drugiego października odbyło się posiedzenie zarządu Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Działania Leśna Krainego, Kraina Górnego Śląska. Ten zarząd odbył się w Zbrosławicach. dwudziestego trzeciego października uczestniczyłem w pasowaniu pierwszoklasistów w Zespole Szkolno-Przedszkolnym w Sadowie. Następnego dnia, dwudziestego czwartego października, takie samo pasowanie pierwszoklasistów odbyło się w Zespole Szkół w Koszęcinie, ale uroczystość odbyła się tutaj w Domu Kultury. dwudziestego siódmego października także pasowanie, tym razem w Rusinowicach, a także odbył się taki uroczysty spotkanie pary, które obchodziły złote gody pożycia małżeńskiego w Koszęcinie w restauracji Kryształowej. Tego samego dnia jeszcze się odbył Dzień Seniora. Tym razem zorganizowało go koło w Szczebiniu i w okresie sprawozdawczym wydano dwadzieścia pięć zarządzeń wójta gminy. Także dziękuję bardzo. Jeśli chodzi o sprawozdanie, to tyle. Są pytania.
Ja bym tu teraz chciał dodać do tego sprawozdania, bo może pan wójt tak skromnie nie chciał się tutaj pochwalić, że siedemnastego października z rąk pani minister finansów, pani Leszczyny, pan wójt, nasza radna Gabriela Helisz otrzymali medal za zasługi dla, dla oświaty, dla, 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 dla oświaty.
Gminnej?
Nie, dla gminy. Duże wyróżnienie, jak już tak zawsze są przyznawani.
A jaki to był medal? Co cyfrę?
Tak.
O, przepraszam, za sprawozdanie, medal Komisji.
Proszę nie zazdrościć, bo on nie jest płatny.
Medal Komisji Edukacji Narodowej.
Tak, nie jest płatny, ale
Na stronie internetowej jest pani i pan wójt.
Tak. To jeśli o odznaczeniach mowa, to też mogę powiedzieć, że jeszcze przy okazji gratuluję pani, pani radnej Gabrieli
Medal komisji.
Pan wójt też dostał.
Helisz, bo na pewno dużo bardziej zasłużyła na to, na to jakby nie było do, ważne oświadczenie, bo medal to jest ważny medal, ale też i w tym drugim miesiącu Brązowy Krzyż Zasługi otrzymał druh Andrzej Gałeczka, naczelnik straży w Sadowiu. Też była piękna uroczystość, tym razem w sali w westybulu, jak to się nazywa, w Urzędzie Wojewódzkim w Katowicach.
I głos również to znaczy znaczy.
Dobrze. Czy są pytania dotyczące sprawozdania?
Proszę.
Ja mam pytanie, mianowicie te spotkania w zespole Śląsk o nowej perspektywie. Czy to były konkrety, czy to były tylko ogólniki? Bo chodzi o fundusze europejskie dla dwa piętnaście dwa dwadzieścia, tak?
Generalnie tak.
Czy to było jakieś konkrety już, czy to na razie takie ogólnikowe rzeczy tylko były wykonane?
Generalnie to były no, ogólniki, jeżeli można tak wprost, najkrócej na to pytanie odpowiedzieć. Natomiast rozszerzając nieco tą odpowiedź, grupa Lider, myślę, że to już Rada wie, Leśna Kraina Górnego Śląska to jest stowarzyszenie, które w istocie rzeczy powstało na bazie poprzedniej fundacji Spichlerz Górnego Śląska i to jest kontynuacja programu LIDER w nowej perspektywie. To może tytułem tego wstępu, bo to jest bardzo ważne, bo do tej pory pewno byliśmy przyzwyczajeni do, do takiego hasła spichlerz. Teraz już nie będzie spichlerza, bo co prawda on jeszcze działa, ale to jest działalność mająca na celu wygaszenie, zakończenie swojej działalności, jeśli chodzi o podejście LIDER. Natomiast w tym miejscu będzie Leśna Kraina.
Leśna Kraina.
I to są wszystko spotkania, powiedziałbym, programowe, bo trzeba uchwalić statut, trzeba uchwalić radę programową, trzeba ustalić funkcjonowanie biura, y, trzeba ustalić zasady współpracy wszystkich podmiotów, bo najprościej wymienić gminy, które w, tych, w tym stowarzyszeniu, w tym programie uczestniczą, a to jest tylko maleńki wycinek tej działalności, bo oprócz tego są jeszcze organizacje pozasamorządowe, osoby fizyczne i tak dalej.
Przedsiębiorcy.
Więc to są programy, generalnie rzecz biorąc, jeszcze spotkania, powiedziałbym, organizacyjne, natomiast ta nowa perspektywa to jest typowe spotkanie, takie powiedziałbym, zapoznawczo-projekcyjne, gdzie panowie i panie z Ministerstwa Rolnictwa, z Urzędu Wojewódzkiego i z a, Śląskiego Związku Gmin i Powiatów właściwie wygłaszali referaty, wykłady o tym, co można się spodziewać w nadchodzącej perspektywie. Także spotkanie ogólne.
Dziękuję, panie wójcie, proszę.
Panie wójcie, w sprawie tego spotkania z R I O w Szczyrku, tam było takie padły słowa konstrukcja budżetu. O co tu chodzi?
Znaczy, konstrukcja budżetu to generalnie rzecz biorąc uwrażliwienie wójtów, a myślę, że rozszerzenie tego tematu to też pani skarbnik znalazła, bo skarbnicy również byli zaproszeni do udziału w tym szkoleniu, o ile wiem, pani skarbnik też była, więc tam podawano